No jakie to były derby? Wszyscy widzieli, jakie to były derby. Dramaturgia straszna, yy, jeśli chodzi o pogodę. Do końca nie wiedzieliśmy, czy ten mecz zostanie rozegrany. Ja podejrzewam, że gdyby nie było to spotkanie takiej rangi, czyli wielkie derby Śląska, kamery Canal Plus i tyle publiczności na stadionie, yy, to ten mecz zostałby przełożony, nie wiem, na dzień, na dzień jutrzejszy, może na niedzielę. Natomiast sędzia i przede wszystkim delegat yy, dopuścił do rozegrania tego spotkania i myślę, że, że jesteśmy wszyscy tutaj na stadionie, poza, poza oczywiście yy, kibicami z Zabrza, bardzo zadowoleni. trzy zero mówi samo za siebie, chyba nic więcej nie można tutaj dodać.
Rozumiem, czy to, że światło zgasło w pewnym momencie, troszkę wybiło was z rytmu, czy to właśnie wam pomogło te trzy bramki później strzelić?
No, jak, jak pokazał przebieg yy, tego spotkania po, po ponownym zaświeceniu świateł, można zaryzykować stwierdzenie, że nam pomogło, ale myślę, że to nie miało żadnego wpływu. Takie rzeczy się zdarzają i, i dzisiaj nie dość, że pogoda yy, tu zimowa, środek zimy, to jeszcze światło zgasło, ale jak było można zaobserwować na trybunach, kibice w tym momencie bawili się świetnie i, i myślę, że długo jeszcze o tym meczu będzie się mówić, nie tylko ze względu na wynik, yy, ale ze względu na to, co działo się na trybunach, bo dzisiaj kibice yy, no znowu zaprezentowali poziom europejski.
Przegraliśmy po prostu sportową walkę.
Czy można było odnieść wrażenie, że nawet nie troszkę oddaliście inicjatywę, ale całkiem? Górnik grał dzisiaj wyjątkowo pasywnie.
Eee, no faktycznie, no, momentami mogło to tak e, wyglądać. Już na początku e, te pierwsze minuty e, to my e, dyktowaliśmy warunki. Później trochę to się wszystko z biegiem czasu zmieniało. No druga połowa, e, wiadomo, no ruszyli jedną, drugą bramkę i, i tak można powiedzieć, że e, nabrali pewności siebie. Trzecia bramka, to już e, wszyscy widzieliśmy, gwóźdź do trumny, no trudno. Przegrywamy dzisiaj trzy zero i będziemy musieli ten, tę porażkę przez te dwa tygodnie umieć przełknąć.
Trochę wraca koszmar wyjazdowych meczów Górnika, takie można odnieść wrażenie z tego z jesieni.
Nie, ja bym tego tak nie odbierał, że wraca jakiś koszmar. Eee, zdarzył się dzisiaj taki mecz, no przegraliśmy trzy zero. Eee, no cóż, tak jak mówię, no trzeba wziąć tę porażkę na siebie, ale jakiś koszmar absolutnie tu nie ma mowy o jakimś koszmarze, żeby wracał tutaj.
Dzięki.
Dziękuję.
Rozegraliśmy ten mecz i no i udało się trzy zero wygrać. E, nie wiem, no myślę, że w pierwszej połowie nawet mieliśmy e, parę szans, żeby, żeby zdobyć i tak myślę, że przez całe spotkanie przeważaliśmy, więc, e, no więc do, dobry mecz ze strony właśnie naszej i, i, i no bardzo się cieszymy. Nie, no fajnie, fajnie, no, kibice <laughs> cały mecz śpiewali, chyba nie, nie było cisz, e, minuty ciszy i no i bardzo, bardzo fajnie, fajnie, no i szczególnie, że wygraliśmy. Nie, no pewnie, że tak, no każdy zawodnik chce jak najdłużej grać, no ale tak dobrze graliśmy, że no w sumie nie, nie było po co robić zmiany wcześniej.
O, ja myślę, no trzy zero. Ma pani rację, ale myślę, że o jedne, dwa bramki byliśmy lepszym zespołem od Górnik. Zasłużone zwycięstwo. Podle mnie, ja myślę tak.
Spodziewaliście się czegoś więcej po grze Górnika?
Proszę?
Spodziewaliście się czegoś więcej po grze Górnika?
W takich warunkach ciężko się gra. Trener oczywiście powiedział, że jak chyba będzie grać Górnik, ale w takich warunkach ciężko. To tylko piła do przodu i walka, walka, walka.
W Górniku zagrał Robert Jeż, y, też Słowak, znacie się?
Tak, tak, znamy się. Bardzo dobry zawodnik, to jest bardzo moc, dobre mocnienie dla Górnik, na pewno. Jeszcze nie ukazał wszystko, co wie, ale będzie pokazać na pewno. Bardzo dobry zawodnik.